Siostry testują nowe słodycze z Action. Na mocny początek żelki niespodzianki.
Jeszcze nigdy takich nie jadłam.
Ja też.
Nie spodziewam się nawet, co jest w środku.
Można wylosować pingwina, żółwia i delfina.
Ja chcę żółwia i to są takie do obierania, ale se je zjem.
Jakie mięciutkie!
Tak wyglądają.
Ja chcę kapibarę.
Nie umiem tego otworzyć.
Seta.
No właśnie.
Wygląda jak te robaki w bursztynie.
Ja mam pingwina! Ale on jest serio pingwinem.
Ja mam żółwia.
cztery na dziesięć.
Żelka plus zabawa, dziewięć na dziesięć.
Tutaj dziesiątka.
Dla niektórych nowość, dla niektórych standard. Jakie M and M'sy wy lubicie najbardziej? Ja dzisiaj mam te z chrupiącym środkiem.
To są moje ulubione szczerze chyba.
Jaki kolor lubicie najbardziej?
Ja byle nie niebieski, bo on farbuje.
Mm-hmm.
Mój ulubiony. <laughs>
Biorę kolejnego, co oznacza, że ocenka może być jedna.
Mega dobra.
To się da zjeść całą paczkę.
Mhm.
Szczerze? dziesięć na dziesięć.
Fajna chrupka.
Chrupiące M and M'sy dziesięć na dziesięć. Dajcie znać, jakie wy lubicie najbardziej.